W tym filmie spróbuję wygrać 5 challenge'ów, które zostały przygotowane przez mojego znajomego. A dodatkowo, jak się później okaże, będę je wykonywał z cheaterem. To zaraz wszystko zobaczycie, o co chodzi, także zostawcie łapkę w górę i suba, no i zaczynamy. Dobra, także pierwszym wyzwaniem będzie zagranie 1v1 na mapie pokrytej całej krzakami, ale żeby nie było tak prosto, to zagramy Bo, który nie będzie miał Star Powera, który daje większe pole widzenia. Dobra, także jak widzicie, przygotowaliśmy sobie tutaj mapkę. Ja wziąłem sobie ten Star Power bez lepszego widzenia, no i zobaczymy, jak to będzie.
Ha, a ja wezmę ten Star Power. Ciekawe, co wtedy zrobi.
Także moim pomysłem w ogóle na to rozegranie tej gry jest ewentualnie zebranie gwiazdki i pójście po prostu chowanie się przed przeciwnikiem. Dobra, tutaj jednak dostałem trochę damage'a. O, okej, dobra, on też dostał, więc nie jest najgorzej. Może zaraz podejdziemy po tą gwiazdkę, ale w sumie na razie się nie będę po nią pchał, jak nie wiem, gdzie on jest, właśnie dlatego. Dobra, mamy tą gwiazdkę, no i może spróbujemy uciec, nie ma co aż tak może się bić.
Dobra, to teraz zaczynam go atakować. Przecież nie może wygrać.
O właśnie, no jak on się tam znalazł? Nie, już zginąłem, najgorzej. Jak on się tam znalazł? Co jest? Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra, nic mnie nie trafił.
No nie, nie mogę tego przegrać z cheatami. To musi być to!
Gdzie on tu jest? O nie, jest tutaj. Najgorzej. 800 HP. Przeżyje, przeżyje, czy nie przeżyje? Co jest? Ale uniki. Ja nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy, nie, że takie rzeczy potrafię robić. No i niestety chyba przegrana. Chociaż jak teraz go jeszcze zlikwiduję, to jeszcze mamy szansę. No nie uciekaj. Chodź tu. Nie, miny. Co jest? Nie, najgorzej. No i przegraliśmy niestety pierwsze wyzwanie. A i zapomniałem zaznaczyć, że osoba, która wygra, zgarnia 200 gemów, także jest naprawdę o co grać. Drugim wyzwaniem będzie osiągnięcie w jak najkrótszym czasie 3 winowego strajka. Ale musimy to zrobić na najwyższych pucharkach, żeby po prostu nie było zbyt łatwo. Także w moim przypadku najwyższe pucharki ma Ens, jak już było mówione w ostatnim odcinku, także może spróbujemy z niej nie spaść i wykonać to zadanie. Jeszcze sobie ją tutaj ulepszę na wyższy poziom, no i myślę, że będzie najłatwiej to wbić, bo w sumie nie było powiedziane na jakim trybie, ale chyba weźmiemy sobie solo. Zobaczymy, co wybierze mój oponent, ale dobra.
Czy on myśli, że naprawdę wezmę postać z największą liczbą pucharków? To chyba się grubo myli. Bierzemy Mortisa z 8 pucharkami.
Moim planem w ogóle jest, żeby dobić do tych top Nie! Co ja gadam o planie, jak ginę? Jak ja mam tu wbić? No i muszę zaczynać od nowa. Najgorzej. Dobra, to lecimy z kolejną gierką. Miejmy nadzieję, że mojemu koledze idzie równie źle.
No i mamy już pierwszą grę w top 4 za sobą. I od razu druga. Ale to jest proste.
No to zaczynam od początku. Tutaj mamy zawodnika o graczu kebab. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy sobie poradzimy. Dobra, to już chyba formalno. Nie? Out time! Proszę. Dobra, mamy to.
Moim w ogóle taktyką, bo nie zdążyłem powiedzieć, jest to, żeby dotrwać do top 4, bo to jest chyba tam od top 4, chyba z tego co mi się wydaje ten strike, win strike. I po prostu ewentualnie potem się podwalić, żeby jak najszybciej to zrobić, bo tu nie chodzi o to, żeby bić jak najwięcej pucharków, tylko żeby po prostu wykonać to zadanie. A tutaj nam nie zależy na pucharkach, także będę się starał atakować jak najwięcej przeciwników, a potem ewentualnie sobie zginąć. A właściwie to już była czwarta osoba, dobra, to ja się tak naprawdę już teraz podłożę komuś. Niech mnie po prostu wyeliminuje, będzie... O, tu może Pam jest. Dobra, no i mamy pierwszą gierkę zaliczoną. Lecimy dalej.
Łatwiutko, ale szybko mi poszło. Coraz łatwiejsze te zadania, he.
A i właśnie nie zdążyłem wystartować nawet gierki i dostałem informację, że mój kolega wykonał już to zadanie, więc... No i niestety kolejne zadanie zostało przegrane. Dobra, to lecimy do trzeciego, może tam się uda zgarnąć jakieś punkty. Zadanie trzecie będzie polegać na tym, że będziemy musieli zagrać 1v1, ale na odwróconym sterowaniu, co ma nam utrudnić w ogóle poruszanie się i cały movement. I widzicie, wybraliśmy sobie Piper na tą mapę. O kurde, ale to jest dziwne, żeby jeszcze bardziej właśnie nam utrudnić to wyzwanie, bo nie może być zbyt proste oczywiście. My wykonujemy same trudne challenge, no i niestety przegrywamy pierwszą rundę, co jest?
Heh. Z odwróconym sterowaniem to on nie wie, o co chodzi. Najłatwiejsze zadanie do tej pory.
Kurde, oj, już zapomniałem, jak się poruszać, już miałem się ruszać strzałem. Mam nadzieję, że mnie tu od razu nie złapie. Może użyjemy gadżetu? Nie, zostaw mnie! Jaka szybka gierka! No i znowu przegrałem. Wszystko do zera. Na razie przegrywam 3-0. No nie. A w międzyczasie macie tutaj wyniki z poprzedniego konkursu, który był w poprzednim odcinku na gemy. A jeżeli wy też chcecie coś wygrać, to zostawcie łapkę w górę, suba, no i napiszcie komentarz. Wyzwanie czwarte będzie polegać na tym, że musimy wygrać grę, nie używając ulta. Dodatkowo będziemy musieli zrobić to Edgarem, który tak naprawdę bez ulta jest bardzo bezużyteczny. Dobra, także jak widzicie, mam tutaj Edgara. Muszę się powstrzymać od użycia ulta, bo tak naprawdę jak nim gram, to... Bo chociaż rzadko nim gram, to tak naprawdę polegam tylko i wyłącznie na ulcie, ale na szczęście tutaj od razu udało się nam wyeliminować przeciwnika. Na szczęście to też są właśnie niskie pucharki, więc może nie będzie aż tak trudno i ciężko. Mamy tutaj jakiegoś przeciwnika, może podejdzie do mnie. Dobra, podszedł, dobra, to już mamy sprawę załatwioną. Mam nadzieję, że ostatni przeciwnik nie będzie miał dużo power cubesów, bo naprawdę będzie to ciężkie do zrobienia.
No to teraz ja wkraczam do akcji. O nie, bardzo niechcący użyłem ulta. Heh.
W ogóle ostatnie zadanie, pamiętajcie, że jest najbardziej punktowane i pomimo to, że przegrywam teraz 3-0, to dalej mam szansę wygrać, bo będzie ono tak naprawdę najbardziej punktowane i najbardziej cenne.
No i jak zwykle pierwszy.
Dobra, a my tutaj wygrywamy gierkę, dobra, i zabiliśmy ostatniego przeciwnika. Czy byliśmy pierwsi?
Nie, niestety znowu byliśmy drudzy. Mój przyjaciel znowu zrobił to szybciej. Ja nie wierzę, jak to się dzieje. Jak on to może robić? Przecież na tych zasadach to jest strasznie ciężkie. No ale cóż, dobra, lecimy do ostatniego finalnego zadania. Może teraz uda mi się jednak wygrać cały odcinek, bo dalej mam szansę. Piątym i finalnym zadaniem będzie wygrać grę, nie zadając żadnego damage'a. Jest ono najtrudniejsze, dlatego jest liczone za aż 6 punktów, więc ciągle każdy ma szansę. Dobra, tutaj nie mieliśmy żadnego zadymiarza wybranego, więc wybiorę sobie tutaj Colette, na której mam 0 pucharków, żeby były same ewentualnie boty i może jakimś cudem może bot mi się pode mnie podłoży albo wejdzie do burzy, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, także moją taktyką będzie chyba kampienie, bo to jest chyba najlepsze, jak nie mam zadawać żadnego damage'a. Nie wiem, czy mogę w ogóle zadawać Power Cubesom, no skrzynką z Power Cubesami damage'a, ale załóżmy, że nie mogę, żeby po prostu było sprawiedliwie. Nie wiem, jak zrobi to mój przeciwnik, ale ja zachowam się w ten sposób fair, bo tego w sumie nie ustaliliśmy. Ale na razie sobie poczekam tutaj w krzaczku, zobaczymy, co to będzie.
No to zaczynamy zabawę. Rozwalam wszystko, co pojawi się na mojej drodze.
Dobra, chyba burza mnie wygoni stąd, także spróbujmy się powoli stąd ruszyć. Dobra, może spróbujemy tutaj nastraszyć Nitę, żeby do mnie nie podeszła, ale nie mogę jej trafić. Dobra, mam wielkie starcie. Nie, akurat Dynamike ma aż 9 Power Cubesów, no to co mi zostaje? No czekać, aż może wejdzie do strefy, bo akurat ma więcej HP, więc to w sumie nie przemyślałem tego, wybierając tą postać. No ale co mi innego zostało? No czekamy, aż się strefa zmniejszy.
Ale nie mogę się doczekać, kiedy się dowie, że cały czas go oszukiwałem. Poczekam, aż skończy swoją grę.
No i muszę już wychodzić z tego krzaka. Muszę, no dobra, może mnie zostawi, on tam jest u góry. Czy mnie zostawi? Dobra, nie widzi mnie chyba. Nie widzi mnie? Nie, dobra, wyszedł jednak. Może skampię się w krzaku? Nie, nie, dosięgnął mnie? Dosięgnął mnie niestety. No i niestety przegrałem. No i niestety przegrałem. Co jest? Dobra, idę spytać mojego znajomego, jak mu poszło. No i na moje nieszczęście niestety mój znajomy wykonał całe zadanie, ale właśnie dał mi znać, że oszukiwał mnie przez cały odcinek i tak naprawdę używał wszystkich cheatów w każdym wyzwaniu. Dlatego tak naprawdę szło mu tak łatwo. Co jest? Nie wierzę, że tak mnie oszukał. Dałem się oszukać jak dziecko. No, co jest grane? Ja w ogóle tego nie spodziewałem się. W sensie, wydawało mi się, że to jakoś za łatwo mu to idzie, ale że nie aż tak. Dobra, to wy pewnie widzieliście, jak cały czas oszukiwał przy mnie przez cały odcinek. No i co ja mogę wam powiedzieć? Po prostu grałem z cheaterem, bo miał pewne ułatwienia. No cóż, tak też bywa, także dzięki wielkie za oglądanie, ale jeżeli tak było, no to nasz zakład jest nieaktualny i część z tych gemów, o które graliśmy, rozdamy wam w następnym odcinku. Także do zobaczenia!